Cześć wszystkim! Patryk Stusowski tutaj, wasz ulubiony przewodnik po świecie finansów i technologii. W dzisiejszym filmie pokażę wam, że telefon to nie tylko narzędzie do scrollowania mediów społecznościowych, ale prawdziwa kopalnia możliwości zarobkowych. Tak dobrze słyszeliście. W dobie smartfonów i aplikacji mobilnych wystarczy kilka kliknięć, żeby otworzyć sobie drogę do dodatkowych źródeł dochodu. Niezależnie od tego, czy jesteście studentami szukającymi dodatkowych pieniędzy, czy po prostu chcecie zwiększyć swoje miesięczne wpływy, ten film jest dla Was. Przygotowałem dla Was pięć sprawdzonych sposobów na szybkie wzbogacenie się przez telefon. Zostańcie ze mną, a pokażę Wam, jak wykorzystać potencjał Waszych smartfonów do pomnażania oszczędności. Zaczynajmy. W dzisiejszych czasach, aby wejść na giełdę, nie potrzebujecie już maklera w garniturze i teczki pełnej akcji. Wystarczy Wam telefon z dostępem do internetu i aplikacja taka jak Robinhood czy eToro. Platformy te umożliwiają łatwe i szybkie kupowanie i sprzedawanie akcji, E T F-ów i innych instrumentów finansowych. Pamiętajcie jednak, że inwestowanie na giełdzie wiąże się z ryzykiem. Zanim zainwestujecie swoje ciężko zarobione pieniądze, dokładnie przeanalizujcie rynek, wybierzcie odpowiednią strategię inwestycyjną i nigdy nie inwestujcie więcej niż możecie stracić. Bitcoin, Ethereum, Dogecoin – te nazwy słyszy się teraz wszędzie, prawda? Rynek kryptowalut rozwija się w zawrotnym tempie, a handel cyfrowymi monetami stał się prostszy niż kiedykolwiek wcześniej. Wystarczy Wam aplikacja mobilna, taka jak Binance czy Coinbase. Po założeniu konta i weryfikacji tożsamości możecie kupować, sprzedawać i przechowywać swoje kryptowaluty. Pamiętajcie jednak, że rynek kryptowalut jest bardzo zmienny i obarczony wysokim ryzykiem. Zanim zaczniecie handlować, upewnijcie się, że rozumiecie zasady działania rynku i jesteście świadomi potencjalnych strat. Chapter trzy. Zostań freelancerem. Czy posiadacie jakieś umiejętności, które możecie przekuć w zysk? Piszecie teksty, projektujecie grafiki, a może jesteście mistrzami montażu wideo? Platformy takie jak Upwork czy Fiverr to prawdziwe kopalnie zleceń dla freelancerów. Wystarczy stworzyć profil, opisać swoje umiejętności, ustalić stawki i czekać na propozycje od klientów z całego świata. To świetny sposób na zarabianie dodatkowych pieniędzy, pracując zdalnie, w dogodnym dla siebie czasie i miejscu.
Chapter cztery. Sprzedaż online. Wasze szafy pękają w szwach od ubrań, których już nie nosicie? A może macie w piwnicy sprzęty elektroniczne, które zbierają kurz? Zamiast chomikować niepotrzebne rzeczy, sprzedajcie je online. Aplikacje takie jak Vinted, eBay czy O L X umożliwiają wystawianie ofert sprzedaży w mgnieniu oka. Wystarczy zrobić zdjęcie przedmiotu, dodać opis, ustalić cenę i gotowe. Setki potencjalnych kupców czekają właśnie na waszą ofertę. To proste i skuteczne. Chapter pięć. Aplikacje do ankiet. Wypełnianie ankiet za pieniądze może nie brzmi jak sposób na szybkie wzbogacenie się, ale z pewnością jest to łatwy i przyjemny sposób na zdobycie dodatkowej gotówki. Aplikacje takie jak Swagbucks czy Google Opinion Rewards płacą za dzielenie się swoją opinią na różne tematy. Za każdą wypełnioną ankietę otrzymujecie punkty, które następnie możecie wymienić na gotówkę lub bony podarunkowe do popularnych sklepów. To świetny sposób na wykorzystanie wolnego czasu, na przykład podczas podróży komunikacją miejską lub oczekiwania w kolejce. Outro, podsumowanie. To już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że te pięć sposobów na szybkie wzbogacenie się przez telefon zainspiruje Was do działania. Pamiętajcie, że kluczem do sukcesu jest wytrwałość, determinacja i konsekwencja w działaniu. Nie bójcie się eksperymentować, testować różne metody i szukać najlepszych rozwiązań dla siebie. Świat stoi przed Wami otworem, a Wasz telefon może stać się Waszym najlepszym przyjacielem w drodze do finansowej niezależności. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzach. Do zobaczenia w następnym filmie.